Cześć, tu PuLi, witajcie w kolejnym odcinku naszej gry Ale and Tale Tavern. Ostatnio, gdy się widzieliśmy, robiliśmy misję dla syrenki, czyli złe tamy niszczyliśmy, plus e, robiliśmy dla niej rzeczy typu otwarcie portalu. Poprosiła nas też, żebyśmy jej przynieśli zupę z pstrąga, więc to zrobimy, ale jak się zrobi widno, bo po ciemku chodzić nie będziemy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale atakują nas przeróżne potwory. E, teraz, ponieważ jest noc, otworzymy naszą knajpkę, zarobimy trochę kasy, e, i o zmierzchu sobie pójdziemy. Tutaj gdzieś była zupa z pstrąga dla naszej jeszcze ryby. Ryby to znaczy syrenki. Aha, my mamy tutaj to jedzonko, dobra. E, trochę sobie postawimy, skoczymy sobie po wodę. Z ręce zaniesiemy tą zupkę i będziemy mogli robić sobie nowe rzeczy, nowe, nowe zadania. Tutaj mamy upieczone babeczki. Zupka dla syrenki. To sobie zrobimy wcześniej. Dobra, goście nam tu przychodzą. Przydałoby się kufle jeszcze wziąć.
Mm-hmm.
Dobra, to sobie zrobimy stek z dzika. Smażony stek z dzika. Gotowaną kukurydzę musimy wyłączyć, bo chyba już jej nie mamy.
Bye. Bye. Bye.
Zobaczmy, czy już się nie robi widno, żebyśmy mogli sobie iść. Ty do domu. Mamy nowy poziom. Jest, super, jest już widno. Dobra, tu zamkniemy. Pójdziemy do naszej syrenki, damy jej zupę, skończymy sobie misję.
Hello, land dweller.
Here, straight from the chef.
I'm drooling, and the water level has doubled.
Bon appetit.
Dobra, zadanie mamy zakończone. Po rybki przyjdziemy później. Teraz musimy iść po naszą... Chociaż jesteśmy tutaj po naszą kolejną zdobycz, czyli zabić trzeciego niedźwiedzia, bo będziemy musieli skończyć kolejne zadanie. Rybek mamy dużo i nawet rozdymka się nam złapała. Nieźle. Zaniesiemy je do domu, bo i tak po drodze idziemy.
Już tak trochę kojarzę tę mapę, co gdzie jest, ale przy tym otwartym świecie naprawdę idzie się zgubić. Trzeba też zobaczyć, czy nasze zwierzaki mają picie i jedzenie, bo dawno u nich nie byliśmy. Kurki widzę mają, chociaż może nie jakoś super dużo. Jak świnki. Też mają jeszcze, dobrze. Rybki sobie zaniesiemy. Też nie wiem, czy ja mam gdzie je wrzucić, żeby było śmieszniej. Zupa z karasia. Świeżego karasia. No jeszcze mamy karasia. Oj, jeden za dużo. Raz tam były ziemniaki, nie? Z tego co ja pamiętam. Tak. Ale ziemniaków to my, ziemniaków to my chyba nie mamy. Jeden ziemniak.
Czy my mamy jeszcze ziemniaki? Jak nie mamy, to pójdziemy zebrać na dwór, bo z tego co pamiętam, mieliśmy je gdzieś pocho- posadzone, pochowane chciałam powiedzieć, ale w skrzynkach schowanych nie mamy. Dobra, chyba nam tyle wystarczy, bo tam miało być pięć. Czy my mamy gdzie te rozdymki włożyć? Mamy. Dobra, rybki zrzućmy tu. Musimy wziąć sobie jeszcze jakieś jedzonko. Dobra, i idziemy zapolować na niedźwiedzia. Nie, w sumie tędy możemy iść. Nasza sówka poleciała, się przestraszyłam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale cały czas czekam na kolejne imię dla naszej trzeciej sówki. Jeżeli nie powiecie mi imienia, wybiorę jedno z poprzednich propozycji. Czyżbym zabłądziła? Nie, dobrze idę, tam jest las. Dobra. Tam przy duchu lasu się kręciły niedźwiedzie, bo przy naszej zielarce raz są, raz nie ma. Więc zróbmy sobie tutaj przy okazji, co nam się tu świeci? Nowe jakieś przepisy i nowe zadania. Hmm. Tam jest duch lasu. Tu chyba mamy skrzynkę jeszcze po drodze. Tam jest niedźwiedź. Dwoma walczyć nie będziemy, więc musimy go trochę odciągnąć.
Hello.
O Holender, dwa do mnie lecą.
Dobra, zrobiliśmy zadanie zrobić trzy niedźwiedzie.
Hello.
What's next?
The evil nests are in the trees. Find them and destroy.
What happens then?
Life will return to this place, and the animals will stop getting sick.
Wow, we'll be able to hunt. That's great news.
Dobra, mamy kolejne zadanie. Mamy zniszczyć gniazda, yy, gniazda zła. Zanieśmy tylko do domu te rzeczy, bo nam troszeczkę nam blokuje. Jedzonko w sumie jeszcze mamy, więc możemy i walczyć. I zobaczymy. Osiem gniazd mamy zwalczyć. No to troszeczkę ich jest. Dobra, tą wątrobę możemy coś sobie zrzucić. Hmm. O, dostaliśmy kuszę i mamy bełty. Przydałyby się nam jeszcze, w której skrzyni mieliśmy, z tego co ja pamiętam. Dobra. No to chodźmy. Ciekawe, co nas tam będzie jeszcze atakować, nie? Przy okazji coś znaleźliśmy. Tu trzeba niestety ostrożnie, bo tu co chwilę na nas coś wyskakuje. Koło niego też coś widziałam, się takie świeciło. Tu jest. Chodźmy najpierw tu. Przynajmniej tutaj żadnych niedźwiedzi nie, nie widać. Dobra. Nie wiem, czy jestem za daleko? Nic mu nie robię.
I zginęłam. Dobra, kupmy sobie jeszcze te bełty, bo one nam się przydadzą. Oj! Weszliśmy do sklepu. To zadanie chyba za łatwe widzę nie będzie, bo tam są jeszcze wilki. A jak my mamy to zrobić, jeżeli nie chcemy z nimi walczyć po kolei? Tutaj dziki, nie dziki. Hmm. Myślałam, że jak mam kuszę, to pójdzie nam łatwiej, a to widać niekoniecznie. Nie wiem, gdzie jest ten wilk paskudny, gdzie on tam łazi. Tam są dwa.
Hello.
No hello. Tu się odnowił. Kieł. Hmm. Dobra, wywalmy tą siekierę, ona i tak jest popsuta. Czekaj, gdzie to było? To są jabłonki też. O matko, my musimy coś zjeść. Jaka to jest jabłonka? Ona co prawda pomału, ale zawsze trochę. Jest ich osiem, a tutaj nie widzę koło tego.
Hello.
Hello, czekaj, czekaj, muszę się rozejrzeć. Bo tam jest niedźwiedź i tam jest... Kurczę. Znowu wilk. Nawet dwa wilki.
Nic mu nie robię, za daleko nie jest. Dobra, ciemno się robi, wracamy do naszej tej tawerny, bo musimy wziąć nie że jakieś jedzonko, odżywić się troszeczkę, bo życie nam ucieka. To jeszcze musimy ogarnąć troszeczkę pod kątem nocy, żeby nam ktoś krzywdy tu nie zrobił. Dobra, to sobie zjedliśmy. Dobra, to sobie wystawimy. Dobra, idźmy jeszcze po wodę. Tam naszej siekiery nie mamy, bo ją wyrzuciliśmy, gdzieś sobie kupili. Chociaż nie wiem, czy jest potrzebna, jak mamy nasz miecz. No dobra, moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Dajcie znać, jak wam się podobało, łapki w górę, proszę. Nie zapomnijcie nacisnąć też suba, żebyście byli na bieżąco. W kolejnym odcinku, e, spróbujemy dokończyć, e, misję oczyścić las ze zła, ale jak widzieliście, nie jest to takie łatwe. Ja dziękuję za dziś, na razie, pa!